Komfort życia związany z tym, że łatwiej nam się mieszka w domu, komfort życia związany z tym, że nasza nieruchomość ma większą wartość, więc jeżeli byśmy chcieli ją sprzedać albo wynająć, no to jesteśmy w stanie zrobić na tym lepszy biznes. Komfort życia związany z tym, że żyjemy w miejscu, gdzie rzeczywiście to powietrze jest czystsze. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii ToBędzieCiepłyDom. Dzisiaj będziemy rozmawiać o termomodernizacji, ale nie tak jak rozmawialiśmy do tej pory, czyli o termomodernizacji w takim konkretnym ujęciu, czyli co można zrobić w domu, żeby go stermomodernizować, albo jak można skorzystać z dotacji. Natomiast chciałbym dzisiaj skupić się bardziej na tym, czym jest w ogóle termomodernizacja, dlaczego to jest ważny i istotny problem. Więc przede wszystkim termomodernizacja to jest element szerszego projektu transformacji energetycznej Polski. Transformację energetyczną ludzie rozumieją na różne sposoby. Jednym się kojarzy dobrze, innym się kojarzy źle. Najczęściej się kojarzy z fotowoltaiką. Natomiast transformacja energetyczna to jest taki projekt, który ma na celu zbudować Polskę w takim kierunku, żebyśmy po prostu bardziej efektywnie zużywali energię, którą produkujemy. Właśnie żebyśmy mogli korzystać z tych odnawialnych źródeł energii najlepiej jak się tylko da i żebyśmy tej energii nie marnowali. Teraz pytanie, dlaczego marnujemy energię? Przede wszystkim właśnie dlatego, że budynki, z których korzystamy i domy, z których mieszkamy, nie są efektywne energetycznie, to znaczy bardzo dużo ciepła ucieka przez nie. I teraz dobra termomodernizacja, taka, która jest wykonana właściwie, pozwala nam przede wszystkim zaoszczędzić na rachunkach za ogrzewanie, dlatego że ogrzewanie naszego domu jest tańsze, jeżeli zużywamy mniej energii. To jest po pierwsze. Po drugie, to jest wyższy komfort jakby w ogóle korzystania z domu, dlatego że dobrze zaizolowany termicznie dom to nie tylko cieplejsze zimy, ale też chłodniejsze lata. Więc łatwiej jest mieszkać w takim domu, który nie nagrzewa, nie nagrzewa się i nie ziębi się szybko, dlatego że w lecie mamy bezpieczną przystań od upałów, natomiast w zimie mamy tę bezpieczną przestrze-, bezpieczną przystań, przepraszam najmocniej, od tego zimna, które się dzieje wokoło. Więc to są dwa takie ważne elementy, gdzie termomodernizacja nie jest tylko kwestią ekologicznej odpowiedzialności i wydajności energetycznej, ale też przedstawia realne benefity, z których możemy korzystać jako właściciele takiego domu.
Dodatkowym elementem, jeżeli chodzi o tą transformację energetyczną Polski, to odejście od takich kopalnych paliw może nam zapewnić lepszą jakość powietrza. Firma Copernic, z której aktualnie nadaję, mieści się w Krakowie. No i Kraków ma duży problem ze smogiem i z jakością powietrza, zwłaszcza w zimie. I ta wydajność energetyczna, ta modernizacja termiczna tych budynków sprawia, że w ogóle mniej paliwa jest potrzebne do ogrzewania domu, a przez to już z samego tego tytułu, że oszczędzamy na rachunkach, żeby mieć taką samą temperaturę w domu, to produkujemy mniej tych szkodliwych substancji typu pyły P M dziesięć, P M dwa i pół, więc to jest ważny element, że rzeczywiście termomodernizacje pośrednio, bo pośrednio, ale wpływają na jakość powietrza, którym oddychamy. Dlatego program, który jest programem dofinansowującym te wszystkie termomodernizacje, nazywa się Czyste Powietrze, bo to jest jego główne założenie, czyli właśnie przez modernizację, przez dofinansowania, przez wsparcie mieszkańców Polski w modernizowaniu miejsc, w których tak naprawdę spędzają najwięcej czasu i na których ogrzewanie zużywają najwięcej energii. Ten program nazywa się Czyste Powietrze właśnie dlatego, że przez to, że te dofinansowania istnieją, możemy wnieść jakby swoją cegiełkę w tą jakość powietrza, którym będziemy oddychać. Oczywiście, jeżeli dom jest dobrze zaizolowany termicznie, jeżeli dobrze się w nim mieszka, no to kiedyś na przykład, jeżeli chcielibyśmy go sprzedać, to na pewno wartość tej nieruchomości będzie dużo wyższa, ponieważ no jest on efektywny energetycznie. Tak jak wspominałem kilka odcinków temu, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego już każdy nowo zbudowany dom musi mieć świadectwo charakterystyki energetycznej. Dlatego bardzo istotne jest, żeby myśleć o tym, o tym, jak efektywne cieplnie są nasze domy, bo jeżeli nie mamy tego świadectwa charakterystyki energetycznej, to możemy mieć problem z wynajęciem takiego domu komuś, możemy mieć problem ze sprzedaniem go, więc warto interesować się tematem termomodernizacji i wymagań związanych właśnie z tą efektywnością energetyczną domów. Oczywiście same projekty termomodernizacyjne mogą być bardzo drogie, dlatego że rynek materiałów ociepleniowych, rynek okien, drzwi i tak dalej, to jest rynek, który się bardzo szybko zmienia. Mieliśmy doświadczenie z ostatnich kilku lat, gdzie ceny materiałów budowlanych poszybowały do góry.
Więc to może być drogi projekt. Natomiast jeżeli korzystamy z dotacji, jeżeli korzystamy z ulg, no to mamy wtedy projekt o wartości stu do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych w koszcie nawet kilkunastu, maksymalnie kilkudziesięciu tysięcy, więc to jest duża wartość, że można skorzystać z dotacji i ulg na termomodernizację, ale wracając gdzieś do tego szerszego spojrzenia, transformacja energetyczna Polski to jest taki projekt, który właśnie ma dać Polsce niezależność energetyczną, czyli że właśnie my sami produkujemy energię z naszych zasobów, ale nie tylko z węgla, dlatego że węgiel, jako że jest surowcem naturalnym, z którego korzystamy od wieków, ale nie jest bardzo wydajny energetycznie, to sprawia, że te produkty spalania, które powstają przy jego zużywaniu, zanieczyszczają nasze powietrze. Im gorszej jakości jest węgiel, tym niestety te, tych produktów spalania typu właśnie te pyły P M dziesięć, P M dwa i pół jest za dużo w powietrzu i czasem nam się ciężko oddycha, dlatego to jest temat, nad którym się warto zainteresować, bo to jest temat przyszłości. Na pewno będziemy gdzieś w przyszłości się mierzyć z tymi problemami. Tak naprawdę już mierzymy się z problemem zanieczyszczenia powietrza w całej Polsce i powinniśmy podchodzić, ja przynajmniej tak uważam, odpowiedzialnie do tego tematu, czyli zastanowić się, czy rzeczywiście nie ten, nie przykładamy cegiełki do tego, żeby ta jakość powietrza w Polsce była gorsza. Natomiast jeżeli chodzi o samą transformację, no to to są odnawialne źródła energii, czyli wiatraki, farmy fotowoltaiczne, elektrownie wodne, które, co ciekawe, tak naprawdę są magazynami energii, dlatego że taka elektrownia wodna szczytowo-pompowa za dnia, kiedy może produkować energię na przykład z paneli fotowoltaicznych, pompuje wodę do zbiornika, chyba że gdzieś tam to jest taki naturalny zbiornik retencyjny, w którym woda się zatrzymuje i później w nocy może zasilać jakieś firmy, domy, różne elementy, które zużywają energię, może zasilać, spuszczając tą wodę z tego zbiornika przez turbiny, więc takich magazynów energii, elektrowni szczytowo-pompowych mamy kilka w Polsce. Natomiast z punktu widzenia takiej osoby, która chce zrobić termomodernizację w swoim domu. Też jest bardzo ważne to, że dobrze zaizolowany termicznie budynek z właściwą wentylacją jest chroniony na przykład od grzybów, wilgoci, pleśni, dlatego że nie ma takich dużych różnic temperatur, które by nie były, w sensie dom jest chroniony od warunków atmosferycznych, no i nie ma tak nagłych zmian temperatur, które by właśnie powodowały przedostawanie się wilgoci do środka budynku, które by powodowały powstawanie grzybów i pleśni. Dlatego też warto zastanowić się nad tym, jeżeli mamy ten problem, czy, czy rzeczywiście nasz dom jest właściwie zaizolowany termicznie, bo jeżeli nie jest, no to to nie jest problem, który da się rozwiązać bardzo łatwo, a takie prace termomodernizacyjne mogą rzeczywiście w tym pomóc, przede wszystkim ze względu na fakt, że jakby izolują termicznie wnętrze budynku od warunków atmosferycznych. I tak jak wspominałem na początku, mamy chłodno w lecie, ten dom nie nagrzewa, nie nagrzewa się aż tak szybko, ze względu na to, że te współczynniki przenikalności ciepła nowoczesnych materiałów izolacyjnych są dużo niższe niż, niż tych stosowanych kiedyś, a w zimie zapewnia nam ciepło, no bo większość tego ciepła, które wygenerujemy do ogrzewania domu, zostaje w domu, więc nie musimy go zużywać aż tak dużo. Także jeżeli chodzi o powody termomodernizacji, no to to jest, tak jak mówiłem, przede wszystkim myślę, że powód finansowy, to znaczy dzięki wykonaniu właściwych prac termomodernizacyjnych, dzięki wykonaniu audytu energetycznego możemy się dowiedzieć, ile jesteśmy w stanie zaoszczędzić na takich pracach termomodernizacyjnych w dłuższym okresie. Jeżeli jesteście zainteresowani, żeby dowiedzieć się więcej na temat tego, jak termomodernizacja wpływa na rachunki za prąd, to możemy porozmawiać o audytach energetycznych i o programie Czyste Powietrze pod naszym numerem telefonu dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Powtórzę jeszcze raz numer telefonu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, można dzwonić na infolinię Copernic Termo we wszystkich sprawach związanych z termomodernizacją, z czystym powietrzem, z audytami energetycznymi. Można dzwonić pod numer telefonu dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Także zapraszam serdecznie wszystkich zainteresowanych. Jeżeli jesteście ciekawi właśnie, jaką dotację możecie uzyskać, co tam, co można dostać w ramach programu Czyste Powietrze, jak wygląda audyt energetyczny, na czym polega audyt energetyczny, zapraszam do telefonowania na dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Możecie też pisać maile na kontakt małpa kopernik kropka i o.
Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie, natomiast ja już wracam do tematu. Także termomodernizację, powód, dla którego robimy termomodernizację, no to to jest właśnie przede wszystkim ten wyższy komfort życia, czyli komfort życia związany z tym, że płacimy niższe rachunki, komfort życia związany z tym, że łatwiej nam się mieszka w domu, komfort życia związany z tym, że nasza nieruchomość ma większą wartość, więc jeżeli byśmy chcieli ją sprzedać albo wynająć, no to jesteśmy w stanie zrobić na tym lepszy biznes. Komfort życia związany z tym, że żyjemy w miejscu, gdzie rzeczywiście to powietrze jest czystsze, gdzie rzeczywiście to powietrze jest lepsze, więc jesteśmy w stanie skorzystać z, z lepszej jakości powietrza. Więc można powiedzieć, że termomodernizacje domów sprawiają, że lepiej nam się oddycha. Oczywiście same termomodernizacje mają też wady i myślę, że, że można o tym wspomnieć. Tak jak już mówiłem, no to, to są duże koszty, no ale jeżeli chodzi o sam koszt termomodernizacji, no to można część tego kosztów w większości przypadków pokryć za pomocą dotacji, ulg, dofinansowań i tak dalej. Natomiast jeżeli nie mamy dużego budżetu, a chcielibyśmy dokonać termomodernizacji, to na przykład warto jest zainwestować w wymianę okien, dlatego że okna, które są dziesięcio-dwunastoletnie, mają już dużo gorszy współczynnik przenikania ciepła niż te okna, które są założone teraz, te okna nowo wyprodukowane, nie tylko ze względu na materiały czy technikę wykonania, ale samo to, że okna zamontowane kilkanaście lat temu po prostu zwyczajnie się zużywają. Zużywają się uszczelki, zużywają się te wszystkie uszczelnienia dookoła, na których okno jest osadzone, więc warto się zastanowić nad wymianą okien, jeżeli chcemy zrobić termomodernizację w budżetowej formie. Natomiast najwięcej ciepła w domu. Jeżeli czujemy, że w naszym, z naszego domu ucieka bardzo dużo ciepła, to znaczy zużywamy bardzo dużo energii na ogrzewanie go, a nie ma z tego nic, to znaczy temperatura w domu dalej jest bardzo niska, to też warto się zastanowić nad dociepleniem stropu, dlatego że strop ponad budynkiem, nad powierzchnią ogrzewaną, to jest ten element, z którego około trzydzieści procent energii w ogóle ucieka.
Dlatego jeżeli mamy ocieplone ściany, wymienione okna, a mamy nieogrzewany strop, to nadal będziemy na tym tracić, więc warto tak. Warto zainteresować się właśnie, jak wygląda ocieplenie różnych, to się ładnie nazywa w języku technicznym, przegród budowlanych, czyli w którym miejscu ucieka nam jakby najwięcej ciepła z tego naszego domu. Oczywiście prace budowlane też są uciążliwe. Wymiana okien to jest kilka, kilkanaście dni, które właśnie musimy poświęcić na znoszenie tej ekipy budowlanej, która pracuje u nas w domu. Natomiast to jest taka wartościowa rzecz, którą warto zrobić, dlatego że okna, które są nieszczelne, też generują bardzo dużo ubytków, ubytków ciepła. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że okna, które są nieszczelne, generują nam przeciągi, więc automatycznie jakby nasz komfort życia spada wtedy. Oczywiście ocieplenie ścian, wymiana okien i tak dalej wiąże się z tym, że nasz dom będzie inaczej wyglądał, więc warto też zaplanować wcześniej właśnie prace związane z wykończeniem elewacji i tak dalej, ile nas to będzie kosztować. Niestety te takie rzeczy związane z upiększaniem elewacji nie są kosztem kwalifikowanym w programie Czyste Powietrze, także też musimy być świadomi tego, że na nie wszystkie prace budowlane jesteśmy w stanie uzyskać dofinansowanie, natomiast większość tych prac, które rzeczywiście realnie obniżają nam rachunki, no to to są właśnie takie prace, na które możemy to dofinansowanie uzyskać. I tam można uzyskać dofinansowanie właśnie na ocieplenie przegród budowlanych, można uzyskać dofinansowanie na modernizację kotłowni. W ramach dofinansowania na modernizację kotłowni można na przykład zamontować sobie kolektory słoneczne, jest osobna pula środków na instalację fotowoltaiczną w domu, więc to jest ten, to jest kwestia warta rozważenia. Natomiast jeżeli chodzi o same prace termomodernizacyjne, to myślę, że najważniejsza informacja i najważniejsze pytanie, na jakie trzeba sobie odpowiedzieć, to czy rzeczywiście robię to dla siebie. To znaczy, czy rozumiem, że te prace termomodernizacyjne to jest inwestycja, a nie tylko koszt, że te koszty ogrzewania mogą się zmniejszyć o trzydzieści, o pięćdziesiąt procent. Jeżeli wydajemy na węgiel aktualnie pięć sześć tysięcy rocznie, żeby ogrzać nasz dom, albo jeszcze w innym wypadku wydajemy te pieniądze na gaz, to można pozostać przy instalacji gazowej w domu, natomiast jeżeli pozostaniemy przy instalacji gazowej w domu, no to same prace termomodernizacyjne typu właśnie wymiana okien i ocieplenie stropu mogą nam pomóc zaoszczędzić nawet połowę kosztów ogrzewania, które zużywamy właśnie na płacenie za ten gaz. No, tak jak już wspominałem kilkukrotnie, jakość powietrza, jeżeli skorzystamy z tego programu termomodernizacji i w ogóle jeżeli podejdziemy odpowiedzialnie do tematu termomodernizacji, to za kilka lat jakość powietrza w Polsce może się znacząco poprawić, właśnie ze względu na to, że pozbędziemy się tych wszystkich kopciuchów, które aktualnie nam to powietrze zatruwają. Więc jeżeli chodzi o powody, dla których robimy termomodernizację, to teraz bardzo szybko podsumuję. Robimy termomodernizację dla naszego portfela, to znaczy, żebyśmy płacili mniej za rachunki, dla siebie, żeby mieć wyższy komfort życia i dla, dla naszego powietrza, czyli żebyśmy mogli oddychać pełną piersią czystym powietrzem. W tym odcinku naszego live'a to będzie ciepły dom, to jest tyle, co chciałem powiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania i chcecie się z nami skontaktować, skonsultować, to zapraszam serdecznie na naszą infolinię. Tutaj zaraz się wyświetli na ekranie numer telefonu dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Zapraszam serdecznie do dzwonienia na dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat termomodernizacji albo programu Czyste Powietrze. Natomiast ja na dzisiaj kończę. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia za tydzień.